Siemano widzowie, z tej strony TigerXFifi, to jest, e, dzisiaj jesteśmy w Brookhaven jak zawsze, to już jest piąty odcinek z tej serii yy, i yy, teraz idziemy z rodzicami do przedszkola.
Filip, Filip, dalej!
Moja praca to w Starbucksie.
Już idę, tato! Yy, dobra, Czarek, ty się kuruj, my idziemy, pa!
Jak coś Oskar, moja praca to w Starbucksie.
Pa.
Pa! Yy, dobra, yy, nie wiem, no
O której wrócicie?
Oskar, Oskar,
coś około szesnastej albo wcześniej. Pa, Czarek.
A dobra, pa.
Yy, dobra, widzowie, yy, my jedziemy.
Oskar,
Dawaj, tata, jedź!
Oskar, ja pracuję w Starbucksie.
No ja wiem.
No.
Dobra.
O, jeszcze opon...
Wow, tata, uważaj.
O nie.
Już się już staram, bo naprawdę opony dzisiaj obiecuję, że jadę wymienić.
Tylko żeby był ten mechanik. Yy, widzowie,
Aha.
Nie gubię.
już za jeden odcinek, jeden jedyny odcinek. Oczywiście Mikołajki.
O, panie.
O, nie wyspałem się, tato.
Ale klejem. To było trzeba spać w nocy, a nie znowu horrory oglądać.
Mikołajki. No dobra, tato, jeden horror pooglądałem.
To ja idę do, y, do pracy.
O.
Czyli widzowie. Yy, pa, mama.
Pa!
Dzisiaj mamy piąty odcinek. Wigilia jest dwudziestego czwartego. Czyli zostało dosłownie dziewiętnaście odcinków. Tak, dobra matematyka. Tato! Czy dwadzieścia cztery minus pięć to dziewiętnaście?
Tak.
O, no to dobra matematyka. Czyli za dziewiętnaście odcinków będzie Wigilia. A na Wigilię przyjdzie Mikołaj Gwiazdor, nie wiem jak się u was mówi.
Aha. I będzie specjal.
I będzie specjal yy, na Wigilię, czyli będzie konkurs na Discordzie, na którego was z chęcią zapraszam, link w opisie. Yy, będzie specjal na Discordzie. O!
I bez przenudzania powiemy wam, powiemy wam to w innych odcinkach.
Yy, <laughs> no to też. Yy, szczegóły, yy, może nagram nawet yy, shortsa. Yy, szczegóły znajdziecie na tym shorcie, ale będzie do wygrania yy, ranga, yy, będą rangi seriowe, czyli na przykład jak będziecie wygrany konkurs za tą serię, to będziecie mieli konkurs, yy, rangę konkursu świąteczna seria. Jak będzie seria, nie wiem, jakaś wielkanocna, to będziecie mieli e, wielkanocną. O, Alan! Cześć, Alan! Cześć, Alan!
Idźcie do przedszkola, bo znowu nie będziecie karę mieli i coś odwalicie.
No dobra. Tato, przeprasza się. Cześć, Alan!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Kurczaki były bardzo dobre, ale ostre.
E, dobrze. <laughs> Ale mój tata to taki... E, pan jest chyba do góry, my się widzowie rozbieramy i widzimy już się, jak y, będziemy.
Dzisiaj, dzisiaj...
Tata!
Filip, Filip, Filip.
Co?
Dzisiaj nie będzie pana.
Czemu?
Dzisiaj będzie pani.
Aha, no faktycznie zapomniałem. Bo u nas widzowie w przedszkolu pracuje i pan, i pani. Także e, widzowie, widzimy już się. A tam widać moją mamę, tutaj w Starbucksie, tu. Tutaj polecę wam frikamem. Tu sobie moja mama pracuje.
Odłu... Odłóżcie już tego, odłóżcie plecaki.
E, dobra, widzowie, to my się widzimy, jak już e, się rozbierzemy. O, dzień dobry pani!
E, Ja nie jestem waszą panią.
Dzień dobry. Eee,
To kim pani? Dzień dobry pani!
what the fuck?
O,
Dzień dobry.
Dobry.
A, to jest nasza pani, a to kto to jest?
Cześć, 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 o, cześć, cześć.
To jest jakiś tata.
No co tam, idziemy, idziemy na plotki jakieś.
a dobrze. Ale urosłaś.
No wiem.
Widzowie, ja nie wiem, tu miała być pani opiekunka, a nie jakaś,
Ja ale.
Ale mamy takie same włosy.
kurde, ich, nie wiem.
La, la, ja dole, oni tylko by platkowali.
Mati!
Chodź, idziemy.
Dzieci, idźcie się pobawcie, idźcie się pobawcie.
No, yy, widzowie, ja nie wiem.
Da. Ty znów ładny farby, wyglądasz jak
Chodź, Alan, idziemy się pobawić.
Chodź, chodź.
debilka.
Chodź, Alan, idziemy się pobawić.
Chodź se zapalimy przed tymi dzieciakami.
Argumenty jej będę stawiał.
Ej, Alan, ja nie wiem, co to są za panie.
No i ja też, ja też nie wiem, ale ta, ta...
Chodź se zapalimy. O, dzieci i tak nie widzą.
Ej, one palą papierosy w przedszkolu. Proszę panie, ale tu nie wolno palić.
Czekaj! Czekaj, stój, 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 chodź, chodź,
Wolno, wolno, przestań.
Ej, ej, zobaczcie dzieci, zobaczcie, nowe dzieci tu są, nowe dzieci tu są.
chodź, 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 chodź.
O!
Dzieci, gdzie? O, hej.
Chodź szybko, chodź, chodź, dziewczyny, chodź. Chodź Julka, chodź Julka.
E, widzowie, ja
Ej,
Zapalimy, zapalimy.
nie wiem.
stój, chodź, chodź, chodź. Ej, Filip, Filip, Filip,
Proszę pani, a jak pani ma na imię?
Tu.
Jak pani... Ej, panie uciekają.
Filip, Filip.
Ja... Alan, co?
Chodź, chodź, zapalimy.
Co? Wiesz co? Wziąłem do kieszeni telefon i będziemy, nagrywamy ich i pokażemy to panu, co on jest dyrektorem tego, tego.
O.
Tak, i tacie, i tacie.
Czekaj, ja...
I mamie.
No czekaj, ja wezmę.
Dawaj, czekaj.
Dzieci, dzieci, jesteśmy u góry. O nie!
Chodź tu. Dawaj, nagrywaj. Chodź, chodź na dół. Chodź tu, one tu są! Dawaj szybko! Chodź, Alan!
Gdzie one są?
Nie wiem. Poczekaj, patrzę.
Uciekłyśmy wam, mami!
Tu są! Dawaj! Szybko, Alan! Ała, noga mnie boli.
No pal,
Alan, tu, tu jest!
pal, pal, pal!
<laughs>
Ja nagrywam, bo mam mini kamerkę.
Pal, pal!
Taki mam bryloczek. Nagrywam ją. Ała! Ała! O, opieram się, usiądę o to. Proszę pani!
Nagrałem wszystko.
Alan, dzwoń do taty szybko, noga mnie boli.
Ale teraz...
Szybko dzwoń do taty mojego.
Boże, tylko te dzieci marudzą.
Y, halo, dzień dobry.
Halo, halo, no halo.
Dzień dobry.
No halo.
Y, bo chciałem,
Dawaj, daj mi go na głośnik.
No, daję y, Filipa na głośnik.
Tak. Halo, cześć tato, mnie boli bardzo nóżka, a te panie jakoś palą papierosy.
To?
I one się w ogóle nami nie
Nagranie,
O nie.
opiekują. Szybko przyjedź.
nagrałem.
Już jadę. Ja się z nimi
Nagrałem.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak już tata będzie u nas.
rozprawię.
Dobra, widzowie, tata już przyjechał. Tato, szybko, nóżka mnie boli.
Gdzie ona jest? Gdzie jest ta koleżanka jej?
Nie wiem.
Do tego koleżanka, ja nagrałem. Ma pan, ma pan,
Tak.
Ale gdzie ona jest?
proszę.
Gdzie ona jest?
Alan wszystko nagrał, nie wiem, gdzieś uciekła.
Już. Już, gdzie jest ona?
O, tutaj! Tu jest! A nie, to Alan.
To ja sobie... A nie, to Alan.
Jest tutaj!
Jest
Ja
Patrzcie, tu!
przez chuj.
sobie z nią pogadam. Już do mnie, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Co ty robisz moim dzieciom?
To ty myślisz, stara babo, co wyglądać jak debilka. Ja, ja jak ci zaraz
Ej, uspokój się, Alan. Nie brzydź.
No, Alan, uspokój się.
kopnę, to, to nie będziesz miała mody.
No.
Co?
Co ty zrobiłaś moim dzieciom?
No.
Ja nic, ja tylko palę. Ho!
Aha.
No, przy nas i to mi śmierdzi.
Pal, pal, nagrywam, pal, pal, pal.
Ty was tylko gadałam z koleżanką.
Pal, debilko,
Tyle.
Koleżanką! To się w
molda.
Nie.
przedszkolu się nie gada z koleżanką!
Molda.
Nie debilu.
Chodź do mnie na ple... Ja cię biorę.
Pal.
Biorę cię.
Nie bierz
Biorę cię.
Tato, chodź, jedziemy.
mnie.
Idę ci nagrywam.
Dobra, łapię cię za rękę, łapię cię za rękę. Boże, ją złapię za rękę.
Dalej.
Dobra.
Widzowie, my się widzimy, jak już będziemy w domu i mama i Czarek się o wszystkim dowiedzą. Dobra, widzowie, my już jesteśmy w domu. Tata, ty tu siedź, ja idę Czarkowi wszystko opowiedzieć. No, Czarek, to ogólnie, wiesz, w przedszkolu
No.
Ej, Oskar, ja dzwonię do ciebie, dobra?
dzisiaj... Yy, Czarek, dzisiaj ogólnie w przedszkolu było y, tak, jakaś pani była.
No co się stało?
No i potem było tak. No to ja idę tam na dół do rodziców, ty też możesz przyjść.
Dobra. No ja przyjdę, bo już mi lepiej jest.
No.
Halo?
Halo.
Eee, odbierzesz mnie, proszę.
Już jadę.
O, dzięki. Pa.
Opa.
Tata, a wymieniłeś opony?
Ta, wymieniłem. Zostańcie dzieci, zamykam was tutaj.
Pewno?
Dobra.
Chyba nie słyszał.
No.
O kurde!
Chyba coś się stało.
No szybko biegniemy, odkluczam. A nie, nic się nie stało, tata pojechał dalej.
No.
A!
Ej, coś się...
Ej, jakieś, jakieś ptaki coś, jakieś ptaki ględzą.
Coś słyszałem.
Chodź.
Czekaj, ja... Czemu tata tam podjeżdża?
No bo tam mama pracuje, mama znalazła nową pracę.
A.
Czarek, bo coś długo nie ma tego taty.
No. No właśnie wiem.
O kurde!
Ja idę chyba tutaj bardziej. O, coś tam widzę. Ej, on co to się chyba rozbił? Nie, tata nie wymienił tych opon.
No, ale mi zimno, ja wiesz, wracam chyba do domu.
Ja idę sprawdzić, chodź.
To ja też, tylko ty jesteś chory. Chodź tu zjedziemy. Albo zejdziemy.
No oni... Ty, tata, ty nie wymieniłeś tych opon, ciągle walisz.
O!
Tata.
Tata.
Ła!
Wsiadajcie dzieci, wsiadajcie, bo zimno.
Ała, ała, ała.
Wsiadajcie, bo zimno.
A! Tata!
Wsiad...
Ała.
Tata!
Nie udawaj, bo cię nie dotknąłem, nie udawaj.
Tata. Ała.
Ty zawsze wymuszałeś, wstawaj.
Ej.
Ała, tata.
Czarek, co się stało?
Zimno mi.
On udaje, bo widzę.
Tata mnie przejechał.
Nic, nawet cię nie dotknąłem, ogarnij się.
Czarek, co się stało?
Przejechał mnie.
Ogarnij się, Czarek.
Tato, ty się ogarnij, bo wszystkich przejeżdżasz.
Hmm.
Ja biegnę szybko do domu. Czarek, chodź. Widzowie, widzimy się, jak już będziemy w domu razem z Czarkiem.
Spróbuj.
Może jakoś go weźmiemy. Dobra, widzowie, Czarek już jest. Tata, ale Czarek mi powiedział, że on się poślizgnął.
Tak, nagle się poślizgnął.
No chyba tak.
Oj, ktoś dzwonił do mnie.
O, już się przydadzą te ciastka już jutro.
No cześć.
Widzowie, właśnie, już jutro, czyli szóstego grudnia. Kiedy będą Mikołajki? Yy, w Mikołajki macie link do serwera.
Właśnie.
Yy, co prawda macie link do serwera ogólnego, a potem możecie do mnie napisać na prywatnym TigerXFifi o to, czy, do, czy chcecie dołączyć do ekipy. Oczywiście na filmie nie będziecie gadać, ponieważ niektórzy nie chcą, rodzice mogą się nie zgodzić i my też nie chcemy. Ale możecie występować. Tata, nie strzelaj tym bronią na kulki.
Jak ja?
A to kto?
Nie wiem.
To ktoś strzela bronią na kulki. Yy, no, to yy, yy, widzowie, to ja was zapraszam na tego serwera.
No, mów tam dalej.
Proszę mi napisać i będziecie mogli wystąpić w przedszkolu, bo będzie w przedszkolu będą Mikołajki, czyli wszystkie osoby yy,
Ej, Oskar, ty!
Ja pracuję.
oczywiście mogą wbić na serwer, więc yy, ja was zapraszam, a to jest koniec odcinka, więc yy, widzimy
Oskar.
Filip?
się w następnym odcinku. Nara!
Chodź tu.